Zobaczcie, co ma w sobie ta roślinka, krucha, delikatna, która w tej chwili u mnie w ogrodzie przekwita. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się coś na jej temat, to zapraszam, zostań na naszym kanale Artemisia Annua. Ja mam na imię Beata i zapraszam Cię do posłuchania. Śnieżyczka przebiśnieg, to o tej roślinie dzisiaj mowa. Tak naprawdę pojawia się od stycznia do końca kwietnia. U mnie ta roślina już praktycznie przekwitła. Zobaczcie. W sprzyjających warunkach może tworzyć zwarte kępy. Po przekwitnieniu pojawia się dosyć dużo liści. Zobaczcie na te przekwitnięte rośliny. Śnieżyczka przebiśnieg nazywana jest również w niektórych regionach Polski dzwonkami gromnicznymi. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce tak naprawdę pojawia się od początku lutego, a 2 lutego jest Matki Boskiej Gromnicznej i dlatego nazywana jest dzwonkami gromnicznymi. Występuje praktycznie w całej Europie, od Hiszpanii, Włochy, Grecję, Francję, Niemcy, Polskę, Ukrainę, Małą Azję oraz Kaukaz. Jest to bardzo drobna roślinka. Ma pojedynczą łodygę i na tej pojedynczej łodydze jest szypułka, na której zwisa kwiat. Niestety u mnie już te kwiaty są przekwitnięte. Śnieżyczka przebiśnieg nazywana jest również kwiatem nadziei, ponieważ mamy nadzieję na wiosnę. Nazywana jest również rośliną gładyszem. Natomiast we Francji w wielu kwiaciarniach rzemieślniczych, jeżeli ktoś daje komuś właśnie śnieżyczkę przebiśnieg, to symbolizuje, że życzymy temu komuś wytrwałości oraz wiecznego szczęścia.
Śnieżyczka przebiśnieg ma ciemnozielone listki. W trakcie kwitnienia tych listków jest niewiele, natomiast po przekwitnieniu bardzo dużo pojawia się liści. Te liście są jakby też takie mięsiste. Zobaczcie, ciężko mi jest tutaj pokazać. O, może teraz. Jest to roślina, która ze współczesnych czasach bardzo jest popularna w ogrodach, dlatego że jest to pierwsza roślina, która żywi owady nektarem i pyłkiem. Jest rośliną miododajną. Także zachęcam Was, abyście również w swoich ogrodach tą roślinę zasadzili. Natomiast w stanie dzikim roślina ta jest pod ścisłą ochroną, ponieważ jest gatunkiem zagrożonym. W stanie dzikim tej rośliny nie wolno zrywać. Można ją uprawiać w swoim ogródku. Pamiętajcie, że jest to blog edukacyjny. Wszelkie informacje, które Wam przekazuję, to są informacje edukacyjne. Nie jest to blog, który jest poradą paramedyczną ani medyczną. Jeżeli macie jakieś dolegliwości związane ze swoim stanem zdrowia, to proszę zasięgnijcie porady lekarskiej. Surowcem leczniczym przebiśniegu jest cebula. Jest cebula, która jest mocno wysuszona, sproszkowana. Ja w tej chwili wyrwałam dwie cebulki. Zobaczcie, takie bardziej są owalne niż okrągłe. Mają korzenie również. To jest surowiec lekarski. Cebula, która jest surowcem lekarskim, zawiera bardzo silne alkaloidy i ze względu na te alkaloidy nie można się ją samodzielnie leczyć, ponieważ mogą wywołać zatrucie w organizmie. Jakie mogą być objawy tego zatrucia? To przede wszystkim Bardzo silne poty, duży ślinotok, silne bóle brzucha z przewlekłą biegunką. To są skutki uboczne po zażyciu sproszkowanej cebuli przebiśniegu i pamiętajcie, że nie można tej rośliny stosować w samoleczeniu, podkreślam to po raz kolejny. Jeżeli chodzi o kosmetykę, to przede wszystkim ekstrakt z cebuli przebiśniegu jest stosowany do bardzo dobrych kremów przeciwzmarszczkowych, które są dość drogie, ponieważ kremy te powodują bardzo dobre napięcie mięśni twarzy oraz napięcie mięśni dekoltu. Oprócz kremów, toników, ekstrakt z cebuli stosowany jest również w wielu szamponach, ponieważ bardzo skutecznie przeciwdziała wypadaniu włosów. Jest polecany szczególnie dla osób, które mają włosy rzadkie, cienkie, osłabione po różnych kuracjach antybiotykami oraz są przerzedzone i widać prześwity łysienia. Obecnie śnieżyczka przebiśnieg ma bardzo duże zastosowanie w fitoterapii praktycznej oraz w medycynie farmaceutycznej. Jakie miała zastosowanie w medycynie ludowej? Takie, że stosowano sproszkowaną cebulę w przypadku silnych bólów głowy, zwłaszcza bólów migrenowych, które nawracały, w ostrych bólach stawów oraz osłabieniu mięśni. Obecnie preparaty z przebiśniegu, a zwłaszcza z jej cebuli, ze względu na zawartość galantaminy, jest to silny alkaloid, mają zastosowanie w chorobie Alzheimera, aby spowolnić jej postęp oraz mają zastosowanie w leczeniu otępienia starczego, otępienia miażdżycowego, w leczeniu demencji. Również galantamina znalazła zastosowanie w anestezjologii, gdzie stosuje się ją w przypadku zwiększenia napięcia mięśniowego po operacjach, kiedy zastosowano, aby te mięśnie były wiotkie.
Galantaminę stosuje się również we wszelkich preparatach związanych z uszkodzeniem nerwów obwodowych, chorobie Heinego-Medina oraz wszędzie tam, gdzie jest potrzeba, aby zwiększyć napięcie mięśniowe. To tyle na temat tej rośliny. Dajcie znać, czy materiały, które Wam przygotowywujemy, są dla Was ciekawe. Jeżeli tak, to proszę zasubskrybujcie nasz kanał, aby mógł się rozwijać. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.